Na koniec atmosfera ludowego jarmarku z lasowiacką gwarą i zwyczajami. Wszystko to w miejscowości Kamień na spotkaniach z mową gwarową GwarKam. Imprezę okraszała studzienina, czyli galareta z wieprzowych nóżek i inne regionalne potrawy.
Magda, Mateusz, Monika, Aneta i Karolina to piątka gimnazjalistów, która tworzy grupę pod wiele mówiącą nazwą Włodcy Kamienia. Coraz rzadziej używana miejscowa gwara nie ma dla nich żadnych tajemnic. Podobnie jak dawne obyczaje. To na przykład jeden ze sposobów na poderwanie dziewczyny.
Poszedłbym do niej do chałupy i powiedział, że dam jej ziele i czy się zgodzi. I za jajka i na rowerze mnie przewiozę, czyli na bicyklu.
Czy to wystarczy?
Za ziele to nic. Świni jak do, to, to wtedy, wtedy.
Co to takiego to ziele?
A nazbiera chłop jakichś kwiatków na łące, a później daje mnie takie.
Według organizatorów Gwarkamu, czyli cyklicznych spotkań z mową gwarową, połączenie zabawy z amatorskimi występami to najlepszy sposób, by zachęcić dzieci i młodzież do kultywowania lokalnego języka. W przygotowanie corocznych spotkań często zaangażowane są całe rodziny.
Tej gwary i tego wszystkiego to uczę się głównie od babci.
Efekty tej międzypokoleniowej współpracy to często gratka dla językoznawców i etnografów.
Na przykład wie pan, co znaczy spartno? No widzi pan, ja też nie wiedziałem, ale teraz wiem, że to jest, to jest nie mający apetytu.
Tematem przewodnim tegorocznego Gwarkamu był dawny targ, czyli jarmark. Nic dziwnego, że w wypełnionej po brzegi hali sportowej w Kamieniu pojawili się nawet handlarze końmi.